Mi się wydaje, że moglibyśmy sobie z tym poradzić, ale spora część państw Unii Europejskiej nie chce sobie z tym poradzić. Taka zła, fałszywa narracja, która jest bardzo popularna wśród takich lewicowo-liberalnych rządów, że ta masowa migracja, że ona jest szansą jakby. Potrzebujemy siłę roboczą ze względów na złą demografię i z tego powodu importują coraz więcej ludzi. Za tym też stoją spore, duże spółki. Jak jest, nie wiem, milion albo Syryjczyków, którzy nie mają żadnej roboty, to oni nadal otrzymują socjal, albo Ukraińców, oni nadal otrzymują socjal, to są dodatkowi konsumenci. Także dla tych dużych spółek to jest dobry biznes z dwóch perspektyw. Albo tania siła robocza, albo dodatkowi konsumenci. Były prezydent Parlamentu Europejskiego kiedyś powiedział, że to, co migranci nam przyniosą, jest bardziej wartościowe niż złoto.
Nie, no to oczywiście nie ma co się śmiać.
Ja się dziwię, dlaczego na przykład Niemcy chcą się teraz pozbyć tego złota, bo przecież <laughs> pozbyłabyś się, gdybyś miała tyle złota? Tak, ja bym się tego nie pozbył.
No, rzeczywiście.
<laughs>